Zarząd Dróg Miejskich zakończył pracę przy przebudowie ulicy Okrzei. Inwestycja była w całości finansowana z budżetu miasta. O tym, co zostało zrobione, rozmawialiśmy z burmistrzem Dariuszem Szóstkiem.
Zakończyła się budowa ulicy Okrzei. Tam wykonane zostały już prace brukarskie, czyli skrzyżowanie, wyniesione progi zwalniające i to, co nam szczególnie zależało, przejście prosto z kładki też wyniesione, żeby tam można było sobie bezpiecznie przejść na drugą stronę. Tam została jeszcze jedna zmiana kosmetyczna. Otóż pracownicy Zarządu Dróg Miejskich zaczęli murować postument, na który przeniesiemy głaz z tablicą upamiętniającą Szare Szeregi. Będąc przy ulicy Okrzei, należy wspomnieć również o remoncie stacji P K P, a zwłaszcza o tych punktach, które no nie pozwalają nam się w pełni cieszyć z remontu, który pochłonął przecież ponad sto milionów, a zatem i te windy i, i te zjazdy no nie zrobione tak, jakby tego oczekiwali mieszkańcy, czy też po prostu udogodnienia na schodach, żeby można tam było położyć pochylnie. To nie jest prawda, że P K P cokolwiek ustalało z nami. Jeżeli, na, jeżeli mieliśmy możliwość u, uczestniczenia w konsultacjach przy budowie tunelu, to ten tunel jest tak, jak chcieliśmy. Ma odpowiednie, odpowiednie wysokości. Natomiast P K P tą kładkę, te windy, te schody zrobiło po swojemu. Niemniej jednak my nie składamy broni, będziemy dalej monitorować, żeby to, żeby to poprawili, bo przecież to ma służyć ludziom, to ma służyć mieszkańcom, to ma służyć podróżnym, bo nie sądzę też, żeby w zamyśle P K P było odstraszanie podróżnych, żeby podróżni nie chcieli korzystać z pociągów, tylko ze względu na niedogodności przenieśli się na przykład do busów. Więc mamy bezpośredni kontakt z rzecznikiem P K P, z panem Jakubowskim i będziemy i u niego, i u władz P K P nadal monitorować, żeby te drobiazgi, w sumie, bo cóż to jest tam kilkadziesiąt tysięcy na przykład przy, przy stu milionach, ale żeby te pieniążki jeszcze wydać, żeby zrobić udogodnienia dla podróżnych. Powrócimy również do propozycji przejęcia terenu przed dworcem, bo dostaliśmy od P K P naprawdę bardzo kuriozalną odpowiedź z podejrzeniem, że miasto to wyremontuje i na tym będzie zarabiać. To jest oczywiście myślenie absurdalne, ale z poziomu Krakowa może się tak to wydawać, bo tam jest władza P K P Nieruchomości. Jeszcze raz zaproponujemy, że z pieniędzy własnych miasto Zrobi porządek na tym terenie, a zatem uporządkujemy i zieleń, i parkingi, tak żeby to była wizytówka miasta, bo na ten czas jest to powód do wstydu. Natomiast my dzisiaj nic nie możemy zrobić, ponieważ jest to teren, teren P K P. Zmieniły się władze w spółce. Myślę, że może będzie nowe podejście, a zatem spróbujemy po raz kolejny przekonać P K P zarówno do placu, jak i do budynku, który przecież stoi i niszczeje, a mógłby nawet tej spółce przynosić dochody, tylko trzeba dać ceny łukowskie, a nie krakowskie.
Kolejną drogową inwestycją, która również dobiegła końca, był remont ulicy Kiernickich.
Również na Kiernickich zostało pobudowane skrzyżowanie wyniesione i tam też myślę, że ta inwestycja w ten sposób już może być potraktowana jako zakończona. Został właśnie zakończony parking przy cmentarzu komunalnym, więc tam myślę, że jeżeli zajdzie taka potrzeba uczestniczenia w smutnej uroczystości, to tam też będzie można bezpiecznie zaparkować samochody. Jest parking przy zakładzie ubezpieczeń społecznych, tam też jest zakończony i to, co ważne, chcemy zrobić jeszcze w tym roku wjazd do, do wspólnot Międzyrzecka piętnaście A i B, bezpieczny wjazd i wyremontować te miejsca parkingowe czy tam postojowe, które tam, tam są.
Tegoroczne inwestycje dobiegają już końca. Większość prac została zakończona. Czeka nas teraz zimowa przerwa, ale tę przerwę władze miasta zamierzają wykorzystać jak najlepiej.
Okres zimowy to taki czas, kiedy wielu inwestycji prowadzić nie można, ale jest to też taki czas, kiedy można się przygotować do przyszłych inwestycji. My w tym okresie prowadzimy pewne prace koncepcyjno-projektowe pod kątem przyszłych inwestycji. Kończymy robić dokumentację, dokumentację projektową na uzbrojenie terenów inwestycyjnych, nowych terenów inwestycyjnych przy ulicy Strzelniczej. Także chcemy złożyć wniosek o dofinansowanie unijne tego zadania. Także kończymy tworzyć projekt na modernizację oświetlenia ulicznego w mieście Łukowie. Urząd Marszałkowski ogłosił konkurs. Będziemy się starali też złożyć wniosek i uzyskać takie dofinansowanie. No i w miesiącu listopadzie złożyliśmy już wniosek na termomodernizację szkoły podstawowej numer pięć. Z audytu energetycznego, który był wykonany dla tej szkoły, wynika, że uda nam się podnieść efektywność energetyczną tego obiektu o ponad sześćdziesiąt procent. To sporo. Chcemy zastosować pewne takie rozwiązania, które pomogą nam oszczędzić w przyszłości środki finansowe na ogrzewaniu tej szkoły. Chcemy poddać budynek termomodernizacji, wymienić wszystkie okna, na dachu założyć fotowoltaikę, wymienić elektrykę, energooszczędne oświetlenie w środku i tutaj jesteśmy optymistyczni i wierzymy, że ten wniosek spotka się z przychylnością oceniających. Całość tego projektu, który stworzyliśmy, to jest pięć milionów złotych. Zakładamy, że blisko trzy miliony złotych będzie to dofinansowanie ze środków unijnych.
Już niebawem poznamy kolejne inwestycyjne plany władz miasta. Wiadomo już, że w przyszłorocznym budżecie na inwestycje ma być przeznaczone trzynaście i pół miliona złotych.